Elo, elo, witam was w następnym odcinku. E, I dzisiaj pokażę wam dziesięć dekoracji w Minecraft. Ogrodowych dekoracji. Przejdźmy do pierwszej. Tutaj jest taki wieszak na kwiatki, można powiedzieć. Tu są doniczki, w nich roślinki. Bardzo ładna dekoracja. Druga dekoracja. E, hamak. Taki ładny. Trzecia. Huśtawka. Z kim jeszcze został po wczorajszym odcinku. Zmienię go potem. Czwarta dekoracja. Taki koc na piknik. I tutaj taka mała rada. Jeśli ustawiacie jakieś rzeczy, yy, które nie są blokami i widać pod tymi niepełnymi blokami, co jest pod nimi, jest dywan, to yy, dawajcie yy, bloki pod te bloki. Nie wiem, yy, dam wam jakiś przykład. Zrobię krzesło takie brzozowe i te krzesło będzie na żółtym dywanie. Ustawmy krzesło takie ładne i dajmy dywan. No i teraz właśnie jest taki problem, bo tutaj nie można dać dywanu. Dlatego w takich miejscach się daje bloki. No taka fajna rada na przyszłość. Piąty. Piąta dekoracja. Studnia. Szósta. No taki daszek. Tutaj można gdzieś jakieś ławki, stoliki dać.
Tutaj są furtki, tak poustawiane. I na tym są liście. Następna dekoracja, ścieżka oraz drugi rodzaj kamienna. W tych kamiennych ścieżkach możecie jeszcze dawać na przykład e, koralowce, te takie osu-, osuszone, martwe koralowce. O te, poczekajcie. To. To też pasuje do takich ścieżek właśnie. Ja tutaj nie dałem tego, ale wy możecie dać. Następna dekoracja to most. Bardzo prosto go zrobić. Oraz no takie, e, lilie wodne z kwiatem. To tutaj jest, e, różowy, mózgowaty koralowiec, a tutaj jest, e, trapdoor z, z, e, no, tego niebieskiego drewna netherowego. Dajemy właśnie tak jak ja przed chwilą trapdoor i na tego trapdora właśnie ten kolorowiec i to tak fajnie wygląda. Dobra, i ostatnia w tym odcinku dekoracja, czyli beczka miodu. Bardzo prosta do zbudowania. E, wystarczy tak. Mm. Postawić, e, szybowe światło, to chyba tak się nazywa. Na to blok miodu i dookoła trapdory świerkowe. I to nie dość, że ładnie wygląda, to jeszcze świeci.
Time set night. No i świeci. Może coś jeszcze pokażę w ciemności. No tak, nie za bardzo w ciemności jeszcze coś tu pokazywać. Możecie napisać w komentarzach, która dekoracja wam się najbardziej podobała. Mi się podobała chyba najbardziej ta tutaj. Na serio bardzo ładne to jest. To jeszcze. Jeśli wy macie też jakieś pomysły na następne odcinki, też możecie pisać w komentarzach. Ale w tym odcinku to tyle. Elo, elo!